Eee, witamy w odcinku z Jailbreaka z Ahmedem, eee, zwanym również Kaczuchą.
Siemano.
Teraz ogarnąłem jako policjant.
No czekaj, bo tu policja. Dobra, plan jest taki. Ty lecisz szybko, bierzesz bronię, a ja siedzę w helce.
Dobry plan.
Lecimy na muzeum.
Pomp.
Porwałem Dodge'a. Siadaj jako pasażer, siadaj jako pasażer, jako pasażer się. Nie wal, nie wal, nie wal, na razie nie wal. Akurat jest otwarte, to zrobiło.
Ej, bo tutaj jest ta szczelnica, to znaczy ten e, rozszczeliwacz.
Walone mam w niego. Lecimy na muzeum.
Ej, ja spuściłem randomowo w, w random... <laughs> Ej, ej, tutaj jakiś myśliwiec tam spadł.
Dawaj, dawaj. Ej, wysiadaj!
No wysiadłem.
No a ja, ja nie mogę. Dobra, idź tam.
No ale już...
Lecimy na lupę. Zobaczymy jak bomba. Kradnę obrazek. Kość jeszcze.
Ja ograbiłem e, e, matkę z dzieckiem, a tak na serio to diament ukradłem.
Ja już mam. Idę zrobić te diamenty.
E, no dobra, ja już e, też mam.
A te diamenty są zrobione, cześć to?
Aha. Bo, bo ja ogra... Ej, to też jest zrobione. U mnie też.
Aha. Dobra, do helki, do helki, do helki, do helki.
S. Ej, a ty, ej, a ty zamknąłeś ją?
No, no nie, ale no nie dobra.
Rzuciłem pole elektromagnetyczne.
Szukam tego. Szukam... Coś tu może napad na samolot? O Jezus Maria, ojciec! Dobra, ominąłem driftem. Strzelałem do nich chyba.
Ale wiesz, że to jeszcze raz.
Aha.
I tak się dymi. Ej, a to je...
Jak się to... Jak, czekaj, to się tu jechało i teraz się gdzieś tu skręcało. O, tu. To, nie, czekaj, jak się jechało? O, tu, tu się jechało. Okay. Nie, nie. Ej, jak się jechało do bazy?
E, e, e,
Tu są... Most musimy znaleźć.
e, chyba tam. Tak, tak.
No to...
Tam.
Dobra, ja lecę gdzieś. No tutaj, tutaj.
O, tu, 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 tu.
Ej, tylko nawet nie widać. A kiedyś tutaj był taki, e, taki wlot do wulkanu i to było bardziej widoczne.
Ej, weź, jak się zamyka helkę?
E, ja to zrobię. Ja, a ja może ja to zrobię.
Dobra. Zamknięta?
No tak. A, a, a wiesz, że my tak... Ej, tutaj, ej, tutaj jest brak tekstury, widzisz? Chodź tutaj. Ej, tutaj jest, brakuje tekstury.
Poka.
Tutaj.
Ono?
A, a, a. Ale dobra, to za chwilę idziemy na bank, jeśli jest otwarty, bo ty masz kartę Freeza.
Mhm.
Ile to ma kilometrów?
Dużo.
No co jest? Co to? Mi się wydaje, że krążymy w kółko.
A, a, tu jest. Ja się jeszcze odzieję w moje profesjonalne rzeczy.
This is a Elon Musk. And this guy is right. trzy tysiące pięćset.
Ej, daj mi drop, drop, pożycz mi to dziesięć koła, pożycz mi to dziesięć koła.
Eee, to chwilę, jak to się przeży...
Pisz cash, drop cash i napisz dziesięć tysięcy.
I za to mam siedemdziesiąt tysięcy.
Ja mam dwadzieścia.
A po co tak właściwie?
Mhm.
A tak właściwie to po co ci to było?
No bo zbieram na Teslę.
A, a to za ile kosztowało?
Nie na Teslę. Nie na Teslę, na Lambo.
A te Lambo ile kosztowało?
sto tysięcy. Ono tu jest.
O! Ej, zniszczyłem.
Ej, dobra, chodź na pieszo, na pieszo.
Ej, ja mi się wydaje, że miałem o wiele więcej samochodów w tej grze.
Ja miałem trzy. Jednego takiego zwariowanego buggy, Dodge'a i, i zwykły.
A mi się... Chyba, że po prostu miałem na innym koncie.
Ja tak strzelam, żeby się przyspieszyć, bo chodzi o to, że sram do zlewu publicznie. Na chwilę, no tak na serio to po prostu to, to ma oczy.
Ej, weź, bo mi zablokowałeś.
A. To idziemy na bank. Ej, pociąg!
Gdzie? Lecimy na pociąg.
Ej. Ej.
On się rusza, czy nie? Tak.
Kurde.
Wylu- wylądujmy przed nim, przed nim, żeby wskoczyć. Przed nim. Nie tutaj, tylko muszę go wyprzedzić.
Tak mocno musimy przed nim wtedy.
No. O, już, już, już.
Szybko!
Moment prędkości. Jestem.
A, a i nasza helka pójdzie się walić chyba.
No i co? Co jest ważniejsze? Hajs czy jakaś głupia helka?
Nie wiem. O Jezus Maria! Ojciec poleciał. Oj, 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 mam problem. Dobra, do, dobra, już nie ma problemu. Tylko, tylko gdzie jest ten...
Tu.
Ej, bo ja się dostałem troszeczkę do innego se- Au, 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 ej, nie, no zginąłem. Ej, co jest? Ej, bo ja zginąłem.
Aha, sadgę.
No bo, wiesz jak? Po prostu ja, e, ja weszłem do e, laserów i miałem malutko H P, a, a, ale nagle tak, nagle jakby weszłem z ran, e, tak nawet nic nie klikałem i tak nagle mnie rzuciło. Może...
Dobra. Byłem.
E, ja, e, ja teraz pójdę po nasz helikopter, o ile nikt jeszcze go nie u...
Okej, ja jestem, wiesz gdzie?
Co?
Wiesz, gdzie ja jestem?
Nie?
Pod stacją paliw.
Okej, tam koło Donata.
Mm, nie, koło stacji paliw.
Dobra, jakoś znajdziemy.
Tam, gdzie ostatnio bomba, co wjechałem w dystrybutor.
No, no o to mi chodziło.
No. Jestem tu z jakąś piłeczką.
No Jezus Maria!
Robuję.
I pytanie za sto... O dobra, jest helka nasza.
Dobra, gdzie jesteś?
E, no i dopiero weszłem do niej.
Ja jestem na stacji, czekam na stacji, czekam na stacji.
E, dobra, widzę ciebie.
Spuść mi linę, okej? O. Ale ktoś tu masza fajta wziął. Dobra.
<laughs> S?
Proszę, weź mi leć wysoko, leć wysoko, leć wysoko.
A, a, a może byś, może wejdziesz na pasażera?
Okej.
Ej, a, a weźmy tego typa.
Nie. No nie bierz jej!
Kurna. Dobra, trudno.
No, on ktoś strollował gierkę.
<laughs> Ej, walnąłem. Ej, dobra, to idziemy do banku.
Lecimy. O ty, znowu bombowiec!
A co on daje?
Muzeum, muzeum.
Ej, a tutaj... Ej, a, ej, a tutaj e, jest jakiś statek. Co to on jest?
Jaki statek?
No tutaj.
Ty jesteś statek, żadnego statku nie ma.
No jak nie ma, jak jest? No ten tutaj. O Jezus Maria, o, o Jezus Maria, on do nas strzela.
Bombami do nas napierdziela.
I, i jak nie ma statku, jak do nas strzelał niby? Ej, a, ej, a, a może, a może na bank, jeśli jest otwarty.
Nie wiem, chodź na... No może.
Bo masz, bo masz kartę. Friza.
No mam.
A tylko, ale chyba jest zamknięty.
Le... Jest otwarty?
A nie, dobra. E, zablokowałem jakby co. Ahmedos, Ahmedos.
Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
No już ktoś wysadza to. A no kiedyś, kiedyś tak e, wyglądały banki. O Jezus Maria, po, policja weszła.
No czemu? Idzie jakiś?
O Jezus Maria, o Jezus.
Jest coś? Jest coś? Nie, tylko nasz, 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 nasz. Nie strzelaj!
A po... Jezu, ej, on ma haki.
On ma haki!
Aż mi się włączyła jakaś konsolka.
On chłopie szedł w ogóle lasery, on był odporny na lasery.
Ej, bo mi się włączyła jakaś konsolka, przez przypadek włączyłem aż.
A ja mam teksturę ziemi nad sobą wtedy.
A, ej, ale, ale, ale to był jakiś most. I on, ale to tak jeszcze z prędkością światła do nas biegł. Takie bim.
W ogóle wszystkich naraz złapał chłop.
Muzeum, muzeum. Nie, a moja kuzynka dołączyła.
Gdzie? Serio? Ej, ej dobra, to ja, to może... A to nie, a, a, to może, a może byśmy, bym sobie przypomniał, że jednak e, robię odcinek, więc no ten. Wiesz, że zapomniałem, że robiłem odcinek.
Jadę. Dobra, chodź kanałami, kanałami. No i no co się stało ze mną?
Nie wiem. Aha, i ma...
Ej, no co?
No, a, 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 wie, a wiesz, co jest naj... Ej, co jest? No dlaczego? No co za zdradzieckie? A, a wiesz, że ten typ pewnie lata z pre, że pod, się teleportuje albo biegnie z prędkością światła po całej mapie i wszystkich aresztuje i ma tysiąc kwintylionów pieniędzy. Chwila, zobaczę na tabelę. No, Papa Carlo. No, papa, no, no papa.
No i tak.
Nara.
Dobra, ciul z broni, lecimy na muzeum. Albo chodź na tą świątynię, bo ja... O!
<laughs> Ojciec poleciał.
Do garażu wjechałem. Normalnie <laughs> biorę sobie, jeżdżę do chłopie na pół. O, ktoś ominął nas, policja nas ominęła, czaisz to?
E, I tu jeszcze jakiś SWAT walony.
Jezus Maria, jakiś słod tam jechał. Chodź tu, za mną, na tą świątynię, bo ja nie wiem, co to jest ta świątynia.
Ja też. Bo, bo w ogóle tutaj dodali jakieś rzeczy, które świecą, jakieś kosmity, dementokosita A A, dementokosita A A, czy coś, jakieś rzeczy. O Jezus Maria, rzeka! Ej, po, poleciałem na buście, przeleciałem przez rzekę.
Ogórek. Za siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Ej.
I co tutaj jest? A to trzeba strzelać. I to chyba trzeba strzelać.